Cześć! Dziś kolejny odcinek. Zapraszam na Edron. Jak widać, to jest grota Bonebistów. O, tu walczę sobie z Victorious Square. Uuu, ładnie poszło. Dobra, lecimy dalej. O, jak dużo ich. O! Ale mój har sobie dobrze radzi. I tak skille dużo dają. O, szybko schodzą. Bonebisty. O! Trochę ich jest chyba tam na dole. Ciekawe. No, ale ładnie idzie, no. Expik nawet dobry. Na paku więcej procent dają. O, ładnie, ładnie, no. Dobra. Lecimy na dół. O! Jednak z asasinków ładnie się wali. Naprawdę. O, ile ich tu jest. Dobra ekspiarnia. No, prawda. Fajna miejscóweczkę się znalazło, no. Nekromancer, wow. Wszyscy schodzą, nie mają szans. Dobra. Dziękuję za obejrzenie odcinka. Dawajcie łapki w górę. I dzięki. Cześć!